Cześć! Słodziki to temat wciąż kontrowersyjny i można w tym zakresie znaleźć wiele sprzecznych informacji. Oczywiście substancji słodzących jest wiele, które różnią się między sobą, dlatego warto byłoby mówić o każdym z osobna. Dzisiaj poruszę zagadnienie erytrytolu bądź erytrolu, różnie bywa nazywany, o ksylitolu, słodziku bardzo podobnym. Materiał nagrywałem, zostawię link w prawym górnym rogu, a teraz zapraszam do materiału. Erytrytol, podobnie zresztą jak ksylitol, należy do rodziny alkoholi cukrowych, zwanych również poliolami. Naturalnie znajdziemy go w niektórych warzywach, owocach, grzybach czy sfermentowanej żywności, natomiast przemysłowo pozyskuje się go najczęściej na drodze fermentacji glukozy przez różne gatunki drożdży. Co najważniejsze, bo właściwie dlatego był wykorzystywany przez osoby zainteresowane szeroko pojętym zdrowym odżywianiem, to to, że jest on słodki, a właściwie praktycznie bezkaloryczny. Ma słodycz około osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt procent słodyczy cukru, ale nie wpływa tym samym ani na poziom glukozy, ani insuliny we krwi. Erytrytol, ponieważ należy do polioli, może niestety wywoływać dolegliwości ze strony układu pokarmowego. W przeciwieństwie jednak do ksylitolu, jak i właściwie pozostałych polioli, jest znacznie lepiej tolerowany. Uważa się go wręcz za wyjątek. Mm, oczywiście w bardzo wysokich dawkach również może prowadzić do nieprzyjemności żołądkowych, ale ogólnie uważa się, że taka akceptowalna dawka jest znacznie wyższa, nawet u osób z zespołem jelita drażliwego. Wydaje się, że wynika to z jego znacznie lepszej wchłanialności w jelicie cienkim. W postaci niezmienionej jest praktycznie w całości wydalany z moczem. Ponieważ tytułowy słodzik jest praktycznie bezkaloryczny, to stanowi świetny zamiennik cukru. Może sprzyjać redukcji tkanki tłuszczowej i tym samym zmniejszać ryzyko konsekwencji nadmiernej masy ciała. Może być z powodzeniem wykorzystywany wśród osób z cukrzycą, otyłością i tak dalej. Dodatkowo, ponieważ erytrytol nie jest fermentowany przez bakterie występujące w jamie ustnej, to nie powoduje próchnicy i ogólnie uznawany jest za bezpieczny dla szkliwa, dlatego też możemy go znaleźć chociażby w takich produktach jak gumy do żucia czy pasty do mycia zębów. Podsumowując, erytrytol to świetny zamiennik cukru. Nie wszystkim odpowiada jego smak, bo pozostawia taki charakterystyczny, zimny posmak, ale jeżeli komuś odpowiada, to może być dobry wybór. A czy Ty używasz erytrytolu? Koniecznie daj znać w komentarzu, a ja się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!